Okej, wracam do domu. Dobra, wracam. Okej, tutaj włożyć ten plecak. Hmm, Okej, jesteś już tutaj ten plecak. Jak się czujesz? A psik. <laughs> No tak zbyt niedobrze, no. Zaczynam kaszleć i mam katar, nie wiem, co się dzieje. Okej, to idź do łóżka, ja, a ja ci coś dam, okej, ciepłego. Dobra. I leż w łóżku, bo to pomaga. Okej. No cześć. Hej. Co się stało, jeśli ona jest taka dziwna? Po prostu jest chora, wiesz. Mm. No. Jej, jej coś ci pomoc, trzymaj. No, zrobię jej płatki. I wsadziłam już płatki, teraz wyciągam miskę. Uczymy. Okej, mleko wlewam. Okej. Idę jej dodać. Okej. Okej, dziewczynki, dobra. Chodźmy. Okej, idę do Iness. Masz, Iness, płatki. Okej, dzięki. Hmm. Masz. Okej, leż. Przebierz się w piżamę. I leż. Okej. A ja idę zanieść mojego. Mama chce tak mnie wywaliła. Dobra, ja idę zanieść te kubki. Idę tu umyć. Po umyciu. Okej. Idę do toalety.
Five minutes later.
Okej. Okej, wytrze ręce. Dobra, i idę na dół. Do góry. Trzy. Już jest dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt osiem. Idź już spać. Dobrze. Hmm. A kolacja? No to chodźcie na kolacyjkę. Iness już chyba jadła kolację, nie? Chyba tak. Okej, to zrobimy, to zrobimy.
Usiądźcie. Albo to tutaj, Maja. Okej, chlebka z ogórkiem sobie. Proszę. A ci zrobię chlebka z tym. Masz? Teraz jakieś szklanki. Okej. Okej, też już tam picie. Okej. Zacznę jej robić płatki. Mam zrobione. Okej. Okej. Chodźcie. Też możecie iść spać. Dobrze. Dobra, teraz dobra. Okej, idę zanieść do Iness i niech ona też się przebierze w piżamę. Mm. Masz dla mnie płatki? No proszę. Mm. Dobrze to. Okej. Nie spać. Mm, która to godzina? Dziewiąta? Ja cię. Dobra.
Five minutes later.
Mm. Dobra, idę sobie zjeść śniadanie. I idę. Idę obudzić maluszki. Mała Maja Lila. Mm. Halo, Maja Lila. Mm, co się stało, Jezu? Mm. No, śniadanie. Chodźcie na śniadanko. Dobrze. Okej. Innes wstała, zostać mogę nadal spać. Co się stało? No muszę śniadania. Okej.
Okej, idziecie ze mną, nie? Okej, chodźmy. Macie tam śniadanko. Chodź, bo Iness tam ten jest. Okej. Masz? Pobaw się. Okej, się bawmy. Okej, macie tu jakiś podwieczorek. Okej. I to dla Iness. Masz, Iness. Mm. Mm. Ja? Zaraz. O, dziękuję. Mm. Dziewczynki, to chodźmy się wykąpać. Nam najpierw Maja. Wytrzycie. Okej. I poczeszę. Okej, chodź. Chodź. Iness, kąpiesz się? Lepiej nie. Ja się boję, że jeszcze się zarażę jeszcze bardziej. Okej, to jedynie nogi umyj. Ok. Dobranoc. Okej. Okej, jeśli się od- odcineczek podobał, to zostawcie e, łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnych historyjkach. Do zobaczenia.